Mamy jeszcze dla Państwa komunikat prasowy Urzędu Wojewódzkiego w Łodzi z pierwszego kwietnia o sytuacji epidemiologicznej w województwie łódzkim. A zatem na terenie łódzkiego jest trzynaście kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. Potwierdzone wyniki dotyczą jednej młodej kobiety, czterech kobiet w średnim wieku, trzech kobiet w starszym wieku, dwóch młodych mężczyzn, dwóch mężczyzn w średnim wieku i jednego starszego mężczyzny. Są to osoby w wieku od dwudziestu do dziewięćdziesięciu czterech lat. Dobre wiadomości dla mieszkańców Łódzkiego to takie, że trzy kolejne osoby, które były zakażone koronawirusem, po leczeniu otrzymały dwa wyniki ujemne i są zdrowe. To jedna młoda kobieta, jeden mężczyzna w średnim wieku oraz jedna kobieta w starszym wieku. Liczba osób z potwierdzonym zakażeniem w województwie łódzkim to dwieście dwadzieścia jeden, liczba osób hospitalizowanych z podejrzeniem trzydzieści sześć, liczba osób objętych kwarantanną cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, liczba osób objętych nadzorem epidemiologicznym dwa tysiące sto pięćdziesiąt dwie osoby, liczba osób, które wyzdrowiały siedemnaście, liczba testów wykonanych przez laboratoria w województwie łódzkim w poprzedniej dobie dwieście dziewięćdziesiąt. Na terenie Łódzkiego mamy zatem dwieście dwadzieścia jeden osób z potwierdzonym zakażeniem, dziewięćdziesiąt dwie osoby plus cztery osoby to miasto Łódź i powiat łódzki wschodni, sześć osób jest w powiecie tomaszowskim, dziewiętnaście w zgierskim, dwie osoby w pabianickim, jedna w powiecie poddębickim, osiemnaście osób w bełchatowskim, dwadzieścia jeden w powiecie opoczyńskim, dwanaście w powiecie radomszczańskim, dziesięć osób w powiecie rawskim, jedenaście w łowickim, jedna osoba w powiecie brzezińskim, dwanaście osób w powiecie piotrkowskim, sześć osób w powiecie skierniewickim, cztery osoby w powiecie kutnowskim, jedna osoba w powiecie sieradzkim i jedna osoba w powiecie łęczyckim.